Witam wszystkich serdecznie. Dwudziestotysięczną bitwę za chwileczkę rozegra kolejny jubilat, a w tym odcinku jubilatem jest Horus sześć sześć pięć. Witaj, Horusie.
Cześć wszystkim.
Horus sześć sześć pięć, ty chyba jeszcze u mnie nie występowałeś,
Nie, nie, jeszcze nie, pierwszy raz mój film.
więc jakbyś mógł w dwóch zdaniach powiedzieć, dlaczego jesteś Horusem sześć sześć pięć.
Ogółem ta historia sięga dość daleko, jeszcze za czasów, gdy miałem tam dwanaście trzynaście lat, była taka gra Shakes and Fidget. I ogólnie z braćmi się zastanawialiśmy, jakie sobie niki wymyśleć, nie? No i w sumie tak myśleliśmy, myśleliśmy i brat wpadł na nick e, Torus na początku to było, bo graliśmy dużo w Gothica i była tam taka postać. No i później Torus, no zamieniło się na Horus, bo jakoś mi bardziej tak przypasowało.
Mhm. A dlaczego nie sześć sześć sześć?
No bo właśnie też jest ta, jak to mówię, no, że jak byłem dzieckiem, nie? I to mi ludzie naopowiadali, wiesz, że sześć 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 jest to niby cyfra szatana, wiesz, a człowiek był dzieckiem, to się tak trochę bał, więc stwierdziłem, że tak sześć sześć pięć, nie?
Mhm. Yy, Zerkam na twoją infografikę i jest trochę nietypowa, bo masz bardzo równą ilość bitew rozegranych na każdym rodzaju z czołgów. Sporo na artyleriach, bardzo dużo na niszczycielach czołgów. A zazwyczaj jest tak, że czołgi ciężkie i średnie to jest główne, to są główne właśnie rodzaje czołgów, gdzie jest najwięcej bitew. Dlaczego akurat tak? I jakie są twoje ulubione pojazdy?
Ogółem to na przykład moim pierwszą dziesiątką był Jagdpanzer sto, go też wbijałem, gdy byłem, no, dochodziłem do podstawówki i po prostu podobało mi się sama, no, myśl tego, że ten czołg potrafi walnąć za tysiąc alfy, nie? No i ogólnie dość, lubię grać T D kami, lubię czołgi typu Scorpio G, wiesz, Glass Cannon, nie? Do, dobra mobilność i dobre działo. A jeżeli chodzi o czołgi ciężkie, to w sumie też nimi lubię grać, na przykład taki I S siedem, podoba mi się mobilność, pancerz, lubię takie czołgi mobilne, z dobrym działem, no i czasem, no i jeszcze jak mają pancerz, nie?
No i siedem to głównie na goldzie, bo ta, ta penetracja na zwykłych A P kach. Yy, najwięcej bitew na czołgach lekkich francuskich, ale to chyba tylko głównie tymi czołgami grasz, bo yy, w zasadzie po obie...
No ogółem powiem ci tak, że na starym jeszcze koncie moim ulubionym czołgiem był, nie, w sumie, czy, czy to było na tym, bo już nie pamiętam, już ci powiem, nie na tym, A M X R Bis.
Po...
Mam na nim ponad tysiąc bitew, był to mój ulubiony czołg po prostu, nie jeszcze przed nerfami mi się strasznie tym przyjemnie grało i był to mój pierwszy czołg, który, na którym wbiłem trzy odznaki biegłości.
Mhm. No cóż, ale teraz, yy, yy, teraz właśnie ten czołg, który wybrałeś do jubileuszu, To tak ostatnio właśnie ta linia ci się spodobała, bo chyba najlepiej ci właśnie szło dziewiąty, dziewiątym tierem i teraz tym Kranvagnem, nie? To jest chyba, nie wiem czy nie najlepszy czołg ciężki, jeżeli chodzi o drzewko, nie?
No na pewno jeden z lepszych. Ostatnio też e, Esetą strasznie dużo grałem. Udało mi się na tym też trzy biegłości wbić. No powiem, że ta Eseta też po tych buffach jest strasznie przyjemna. Dużo więcej odbija i idzie nią grać.
Z nami w Plutonie zagra twój znajomy Road to Moscow. Witaj.
Siema.
No i cóż, nie masz Kranvagena, ale weźmiesz ebolę. Yy...
Nie mam, bo sprzedałem.
Cóż tak, przecież taki fajny czołg.
Tak, ale potrzebowałem kredytów.
Aha. No dobra, no to w zasadzie co? Jedziemy.
No tak.
No to zobaczymy, gdzie nas tu rzuci. Oprócz tego yy, Road też masz Chieftaina. Teraz akurat to jest gorący temat, yy, Chieftainy. Yy, ale coś mi przed bitwą mówiłeś, że być może się to zmieni. Być może i nie będzie tylko tych czterech tysięcy Chieftainów do wygrania, yy, jeżeli chodzi o yy, grę, a nie licytację, nie?
To tak jak ci wspominałem przed e, bitwą, to mówiłem ci, że właśnie jest duże prawdopodobieństwo, że W G zwiększy ilość czołgów na kampanii z racji tego, że jest duża apelacja wśród społeczności e, World of Tanks o to, żeby jednak coś mieć za grę w, w Clan Warsach. Niż e, tylko wejść na parę bitew, e, mieć obligacje, dzień dobry, do widzenia, mamy czołg.
Mhm. Plan? Górka czy gdzie?
E,
Czy lasek?
Górka, górka.
No ty tam ebolą też na górkę, czy...
Tak, tak, na górkę.
Tylko najbardziej się boję tego C G C K, kogo on będzie fokusował.
Postaram się ich zepchnąć.
No założę się, że Rok to Moscow Ebola to będzie, będzie jego głównym celem.
O, to dobrze, że wziąłeś tą ebolę, no.
<laughs>
Na szczęście dopuśćcie do H P, to mogę pozrywać trochę.
<clears throat> W przeciwnej drużynie jest jeden Kranvagn, też mamy ebolę.
Mają taki na w miarę przyzwoity line.
No, przynajmniej T D-ków nie ma dużo jak na Malinówku.
Dobrze, chociaż jest C G C K, nie G W S, to będziesz przynajmniej rzadko strzelał.
Progetto na H jeden ruszył. Nie wiem, czy to był dobry pomysł tego gracza.
Ma to wsparcie od Panzera i T V...
Covera nie ma, a jak pancer chyba stoi na A.
No.
Mhm.
Nie, rusza się z tego co widzę.
Najgorzej, że mamy beczkę, która po prostu stoi, zamiast spróbować pomóc chociaż nam na tym A zero.
No właśnie ostatnio straszną bolączką tej mapy jest zauważyłem, że dużo bitew kończy się tak, że ciężkie ustawiają się tym w lesie i snajpa.
Słuchajcie, a propos tego Progetto, no tak jak mówiłem, głupota. Już go nie ma.
Jak T V P na niego wyjechał?
To jest ostatecznie. Znaczy przestrzał na tą sto czterdzieści?
Dobra, nie trafiłem.
O, przynajmniej próbowaliśmy. Miał tylko wieżę wysuniętą.
Ja się przodu jestem magazynek. Na street akurat, a ja na, a ja na reloadzie.
Hit na spocie.
Ich ciężkich coś nie widać.
Jadą, czy snajpią. Najgorzej, że na meb się wywalił. Do tego Manticora.
Dałem mu jedno. Jest Patton.
Mamy Patona.
No to zaraz zobaczymy,
Messi
O, Ebola.
czy, czy artyleria nas lubi.
Ebola jeszcze.
Kawak na dole.
Chciałby się trochę zepchnąć tę Ebolę, żeby nie grała wyżej ode mnie. Arta pocisk leci.
Arta K D. Patton, Patton. Ty od faja to od kogo dostałeś?
Yy, Patton i Ebola. <laughs>
Właśnie ta Ebola zbyt wysoko gra. Się przydało ją zepchnąć.
Ale Arta ich fokusuje, więc dobrze.
Ja nawet nie wiem, gdzie tą ebolę trzeba bić.
Pogadaj.
Zrobiłem? Nie, to faja przed.
A, dobra, jest.
Genewa.
Kurde. Wieżę dostałem, dziwne.
No masz te wizjery też widoczne. Kawak podjeżdża od lewej.
Dlatego musimy ich zepchnąć stąd.
Dobra, cofa. Ja mam jedną peskę tylko. Nie wbije się. Ładuję. To spróbuję tego Pattona skończyć, jak mi się uda. Tylko przeładuję sobie.
Dawaj.
dziesięć sekund.
W stanie podjechać do niego?
Podjeżdżam.
Próbuję mu dać, jakby się uciekał. Faja byłyby w stanie się delikatnie obrócić do tego krana, żeby go trzymać?
Husarz, husarz K D. A.
No te F P to delikatnie.
No fajnie trzeba pomóc. Ale chyba tę górkę przegramy, coś mi się wydaje, nas to tylko trzech jest. Ja na reloadzie.
Tak.
Husarz podjeżdża.
Wow!
Krampat.
Fuks.
A nas z powrotem Ebola sprycha. Dałem ci husarza jedną. Jeszcze możemy to ugrać, wystarczy, że husarza ktoś dobije.
No, nie przebiję. Myślałem.
Ebola jest na dobicie.
Ja ładuję.
Arta jest K D.
Dobra, szkoda.
O, udało się nam nawet, powiem wam.
Padła.
O, nie polosowało. Dobra, K D.
Teraz go z H K może dobiję. Też.
Patton.
Obiekt sto czterdzieści.
No.
Beczka. Postaram się zniknąć i zjadę tutaj w dół.
Nie wiem, mi teraz R N G. Co, nie powiem, co zrobiło.
Ale beczka chyba stoi na apku.
No wiem, ale ładuję. Arta K D.
Arta?
We mnie. Lufa do góry stoi. Grilla K D. Dobijam. Street w lesie.
Po sto trzynaście chyba coś spotnie.
Street, street i grilla. Street i grilla to stoją.
Aha. Zaraz może nasza coś sto trzynaście spot.
Ja kierowcy nie mam. Eee, Ebola na dole, Ebola na dole.
Street dosłownie stoi tutaj. Maska może go wyjmie.
Eee, Street stoi w tych drzewkach prawdopodobnie tu.
Ta, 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 ta. Można go zblindować nawet.
O, no i co? Arta stoi tu. Nice catch.
Ta, Street nadal tam gdzieś stoi.
No, to ja sorry. Dobrze się ten grilla ode mnie odbiło, bo jakby mi przebił, jeszcze by mu polosowało, to nie byłoby za ciekawe. Bym mógł gryźć glebę. sto trzynaście, a też bolała.
Ty Faja stoisz na spocie, czy nie?
Co, co, co?
Ty stoisz na spocie? W sensie, czy masz spota?
Yy... Nie, nie, nie!
Dobra, to po prostu postaram się podjechać.
Tam grilla stoi, więc uważaj.
Ja mam tylko trzydzieści H P, więc ja tak z tyłu, z tyłu.
Mam tysiąc, to skorzystam z tego.
Street strzela, nie wiem do kogo. Chyba tu blindowo.
Tylko że już lighta nie mam, a to ma H P to beczka.
O nie, bra mają.
No nie wiem, no chyba, że ruszyć na samobuja, a wy tam...
A to nie ma sensu, nawet nie zdążysz, nie zdążysz streeta spotnąć, a on cię
Nie ma sensu, a trzydzieści H P.
Aha.
outspotnie.
Kurde, nieciekawa sytuacja. cztery minuty.
Czyli tak naprawdę to przewagę mogą nawet mieć oni przez, przez tego Ebera, nie?
No i impas. No, głównie przez niego.
No tak.
Nie, kusi mnie podjechać do ten street, mam na dwa strzały.
No, nic nie zrobiłem raczej. Remis będzie.
To na ostatnią minutę ruszymy. Nie rozumiem tej beczki, ma tyle do stracenia.
P V P niby coś się...
No spota.
Jest jeb.
Ile K D? Grill jest u mnie.
Dobra, to ja podjeżdżam.
Warta K D.
Patton jest tutaj.
No jak ja go nie trafiłem? Spota mam. A beczka z nawku chyba. Tylko z hajka trafiłeś? Nie. Tego trafił z hajka. Od C G cygna damage. Grill podjechał. Grill jest tu. Faja nie, faja nie wychylaj, bo to się ci przegramy.
Nie, no nie przegramy. No cóż, Malinówka, no niestety yy, mapa spoterów, nie? Yy,
A, że nasze spotery padły.
no cóż, mapa do zmiany. <laughs>
No, mamy top trzy, nieźle.
Dobra, no cóż, wyszło jak wyszło. I ja tą bitwę będę musiał trochę skrócić, żeby to się dało oglądać. No i cóż, dwudziestotysięczna bitwa zaliczona. To, to teraz czekamy do dwudziestotysięcznej bitwy Road to Moscow i poprawimy, nie?
No, trzeba, trzeba będzie się zaawansować.
<laughs> No chyba że nie będziesz chciał grać jubileuszu. <laughs>
No, zobaczę się jeszcze. sto tysięcy dużo tylko.
Dobra. To co? To nie wiem, może chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec?
Nie.
Dobra. No to dziękuję za wspólną grę. No i zapraszam wszystkich chętnych, którzy by chcieli zagrać. Niestety te jubileusze nie wychodzą nigdy zbyt dobrze. To piszcie na maila faja siedem siedem wot małpa gmail kropka com. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.